Tydzień temu skończyliśmy omawiać Kamień Filozoficzny. Postanowiliśmy nagrać odcinek, w którym ocenimy każdą grafikę rozdziału z tejże książki. Grafiki, które będziemy oceniać, są autorstwa Mary Grandpré. Jest to pierwsze polskie wydanie, które jest całkiem kultowe i myślę, że każdy je zna. A jak ktoś go nie zna, to zapraszam do lektury, bo warto je poznać, bo są naprawdę ładne. I szczerze, mimo że niektóre nowe grafiki są świetne, to jakoś ta nostalgia jednak mnie ciągnie do tych, dlatego też sprawiłem sobie odświeżone wydania.
Rozdział Chłopiec, który przeżył. Ogólnie myślę, że to jest bardzo kultowa ilustracja. Pierwsza w ogóle. Ale...
To jest wszystko, co ona nam oferuje.
Nie widzimy blizny chyba, nie? Czy widać tutaj bliznę? Widać Bachora Harry'ego. I widać chyba na środku czoła bliznę.
<laughs> Nie wiem,
Pod gwiazdami.
czy to jest blizna, czy to jest kęp włosów.
No też właśnie nie wiem. Szkoda, że nie ma na tej ilustracji blizny. Ta ilustracja byłaby fajniejsza, gdyby był pod drzwiami na przykład, nie? Z numerem Privet Drive 4.
Tak, tylko to wymagałoby trochę więcej roboty przy malowaniu.
Ja wiem.
Natomiast chyba to jest blizna. Chyba to jednak jest blizna. Ale to już takie naginanie z mojej strony.
Nie wiem. Dziwne, bo ma na środku czoła. Ale ogólnie mamy lepsze tutaj obrazki, ilustracje właściwie, które mają więcej detali, więc to aż nie jest aż taka dobra, nie? Ale mimo wszystko to jest pierwszy rozdział. Myślę, że możemy dać do B.
Chciałem powiedzieć właśnie, że B jest idealne, bo to nie jest środek, bo to jest średni, ale jakby ma swoje plusy, więc zasługuje na jedno wyżej.
Okej, idea. No. Tak. Mhm.
B jest idealne. Przechodzimy do rozdziału drugiego, Znikająca szyba, na którym mamy Dudleya z bardzo dużą ilością prezentów. Nie jest ich tyle, ile mamy w książce.
<laughs> Wyobrażasz sobie, jakby było 39, tam ile było narysowanych na tym tytule?
38 chyba. Wiesz co? Mi co się rzuca w oczy najbardziej, to jego fryzura, która totalnie nie pasuje do mojego wyobrażenia w głowie.
Tak. <laughs> Czy ja wiem? Taki nadęty, jest pucowaty, bardzo czerwone poliki.
Fryzura, fryzura. Chodzi o fryzurę, bo sam Dudley no to jest okej.
Mhm.
Wygląda jak taki koń, taki chomik trochę.
To jest chyba jedyna ilustracja Dudleya, którą kiedykolwiek widzimy.
Chyba tak. Wątpię, że no, nie pamiętam jak jest w zakonie, ale chyba nie, chyba nie.
Mhm.
Chociaż jest ten rozdział, gdzie się żegnają w Insygnia Śmierci. Może tam jest jakieś podanie ręki, ale chyba nie.
Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to jedyny moment, w którym widzimy Dudleya.
Sama grafika odnosi się tylko po części do rozdziału. Myślę, że tutaj lepszą robotę robiłby wąż.
Mhm. Tak, ale to byłby już spoiler. Mimo wszystko pasuje to, nie?
Ach, spoiler! To wcale nie tak, że potem mamy spoilery na <laughs> grafikach.
No. <laughs> No.
Ale myślę, że solidna grafika.
Dla mnie
Też B?
myślę, że tutaj się trochę więcej autorka napracowała.
Tak.
Więc ja bym dał, myślę, że też B, ale wyżej nad Harrym. Ale nie wiem, czy do tego przykładamy uwagę.
Aha, no okej. No. Rozdział trzeci to listy od nikogo. To jest bardzo fajny obrazek. Myślę, że jeden z lepszych.
Tak, ten kominek z napływającymi listami.
Mhm.
I w sumie jest tam Dudley z tyłu na obrazie.
A faktycznie można się dopatrzyć.
W ramce.
Ogólnie fajna ilustracja i fajnie, że zobaczyliśmy to dokładnie prawie tak samo w filmie.
Prawda, tak.
Widać, że się wzorowali na tym.
To jest świetne. Dla mnie grafika totalnie zasługuje na minimum A.
Mhm. Myślę, że powinniśmy zostawić sobie pole na eskę, na coś innego.
S.
Bo ja mam swojego faworyta.
Tak. Tak, nie ma co nadużywać Eski. Rozdział czwarty to Strażnik Kluczy, na którym mamy Hagrida z parasolką i sową na ramieniu.
Ta scena się w ogóle w sumie nie pojawia w książce. On nie wbija tak z tą parasolką i z tą sową na ramieniu, nie? Ale fajnie, że ten rozmiar Hagrida robi faktycznie wrażenie, nie? Jak robiłem miniaturkę do tego materiału, do naszego czwartego odcinka, to właśnie zrobiło na mnie wrażenie, że to fajnie wygląda.
To fajnie wygląda, ale jednocześnie nie masz takiej oczywistej skali do porównania, bo sama w sobie sowa nie wygląda jakoś miniaturowo w porównaniu z nim.
Tak.
To ta sowa olbrzymia też musi być w takim razie.
Mhm. No nie, no ta sówka była dość mała.
Ale nie wygląda na małą przy nim.
Tak, wiem o co ci chodzi. No tak w skali trochę zerwane, bo ona jest wielkości jego głowy, nie?
No. Nawet większa.
A to była mała sówka.
Ale sama grafika, myślę, że okolice B lub C.
Myślę, że można utrzymać B. Rozdział 5. Ulica Pokątna. To jest chyba faktycznie taki jeden ze słabszych, który faktycznie można dać niżej. Bo ze wszystkich rzeczy jest po prostu różdżki, strasznie długie te różdżki.
Tak, to jest
Nie tak bym sobie ich wyobrażał kiedykolwiek.
Poza tym puste krzesło.
I nie ma Harry'ego na tej ilustracji. No, różdżka wisi w powietrzu. Choćby Harry to mógł być i trzymać tą różdżkę, nie? Albo Ollivander. Myślę, że w tym rozdziale dzieje się tak dużo, że materiał na ten obrazek, jaki mógłby być tutaj, jest o wiele większy.
Ja wyobrażam sobie Ollivandera podającemu Harry'emu różdżkę i coś się dzieje.
Okej.
To byłoby fajne. Mielibyśmy też jakąś wizję autorki na Ollivandera. A tak to mamy krzesło, na którym jest stos różdżek i różdżka sama w sobie latająca w powietrzu i coś robiąca. To chyba nie tak to miało działać.
No nie. Tu można by też dać obrazek Malfoya. To się spotykają. To też dość ważne wydarzenie, nie? Albo jak Hedwigę dostaje chociaż, nie? Ale no, w poprzednim rozdziale już była sowa, więc żeby nie było tak monotematycznie, trzeba było coś innego dać. Ale z wszystkich rzeczy Nie dałbym takiego czegoś.
Tak. Myślę, że D to jest to.
Tak.
Nie wiem, czy E chciał.
Może nawet do E byśmy się pokusili.
Właśnie też przeszło mi to przez myśl, ale no myślę, że ciężko o słabszy.
No. Myślę, że powinniśmy wrzucić to na E.
Myślę, że ciężko o słabszy.
Mhm.
Rozdział 6. Peron numer 9 3/4. Mamy czekoladową żabę, zdjęcie Dumbledora i tyle. Szczerze, ja zawsze sobie wyobrażałem te postacie na tych kartach jako nie tak zoomowane na twarz, tylko bardziej jako sylwetkę.
Mhm.
Niekoniecznie całą, że wiesz, od stóp do głów, tylko tak od pasa w górę, że to jest bardziej.
Mhm. Ja sobie wyobrażałem lepszy design tej karty, bo ona jest bardzo prosta, nie? To jest po prostu zdjęcie w tym momencie.
No właśnie, taki papierek nawet, jak w gumie turbo.
No.
A ja to bym spodziewał się takich ozdób.
<laughs> Tatuaż z Dumbledorem. <laughs>
Tatuaż z Dumbledorem. O Jezu.
Ojeju, czekoladowe żaby z tatuażami.
<laughs> Świetny, świetny pomysł.
<laughs> Ale ogólnie żaba fajnie wygląda. Ale żeby ona była tylko po prostu papierku?
Uśmiecha się.
Co, żaba? No tak. Nie podoba mi się to, że jest w papierku. Ten design czekoladowych żab o wiele lepszy był w filmie. To, że one się ruszają w ogóle, to też było fajne.
Tak, pudełko. Ja bym celował chyba w D. W D.
Nie wiem, bo żabka jest fajna, widzimy Dumbledora.
Może tak. Może D było zbyt pochopnym strzałem, ale na B nie wiem, czy B to jest to.
Może C?
Bo tak.
Nie, myślę, że C.
Bo są rzeczy, które bym zmienił, a to jest ważny punkt.
Mhm. Rozdział 7. Tiara przydziału. Z wszystkich rzeczy, które można dać...
To jest kryminał, że nie ma na niej tiarze przydziału.
Tak, z wszystkich rzeczy, które można dać, naprawdę Peeves, który po prostu rozrzuca te laski, z wszystkich rzeczy, które się dzieją, strasznie abstrakcyjny rysunek. Bo jakbyś patrzył, ja się zastanawiałem w ogóle, kto to jest przez jakiś czas. Bo ja nie tak sobie wyobrażam Irytka.
To jest Flitwick na zajęciach z Wingardium Leviosa.
No, <laughs> to jest jakiś mały skrzat po prostu. Z parasolką? Nie wiem, co on trzyma w rękach.
Laski. No tak.
No wiem, że laski, okej, ale po obrazku nie widać, co on trzyma.
Irytek jest poltergeistem. Poltergeist mi się bardziej kojarzy z takim ala no, duchem jednak. A on nie wygląda duchowato.
Tak.
I to jest
To jest duszek człowieka. Znaczy, przepraszam, nie jest duchem człowieka. Jest tam bodajże figmentem jakiegoś stanu. Po prostu nie jest duszą, nie?
C. Myślę, że naprawdę Tiara przydziału po prostu by tu lepiej pasowała, a Tiara też fajnie wygląda w filmach i to jest consistent design, więc
Tak. Kurczę, no tak czuję, że bardzo, bardzo szkoda, że nie daj tej tiary przydziału. Bo skoro rozdział nazywa się Tiara Przydziału, to nie jest spoilerem, czym to jest, nie?
true. No, to prawda.
Bardzo dziwny wybór. D albo E.
E, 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 E. Rozdział 8 to Mistrz Eliksirów. Mamy tutaj książkę, domyślam się, że od eliksirów.
Mhm.
Leci z niej jakiś dym.
Szkoda, że to nie jest Snape.
To jest obrazek, który mi pasował do części szóstej, gdy Harry znajduje tą książkę, nie? Od księcia Półkrwi.
No.
Ale nie tutaj. Bo tutaj również w tym rozdziale dużo się dzieje.
+1.
Poznajemy tyle lekcji, tematów. No cokolwiek innego mogłoby być, nie książka. Prawdopodobnie od eliksirów.
Kociołek.
Ciężko powiedzieć, co na niej widać. Zobaczę na powiększonym ekranie ten rozdział, bo może coś na nim zobaczę więcej.
Jak się tak przyglądam, to wygląda mi na jakiegoś rycerza, ale no, na pewno nie jest to rycerz.
Okej, na powiększonym obrazku jest niezrozumiały napis i zamazana postać na środku. Mogło być wszystko.
Dla mnie, szczerze, to może być F, bo to jest trochę zawód. To jest zwykła książka.
Jest zwykła książka, no. Choćby mógłby być kocioł, nie?
Książka też w ogóle nie nawiązuje do rozdziału. Mamy jakąkolwiek książkę poruszaną w tym rozdziale, tak, która ma jakiekolwiek znaczenie.
Chyba nie.
Ja nawet nie pamiętam, żeby jakaś książka była wspomniana, więc to jest wybór z czapy. Dlatego dla mnie to jest F.
Mhm. Pojedynek o północy. Mamy tutaj bardzo fajną ilustrację.
Mamy grubą damę z Harrym i obstawiam, że to jest Ron?
Tak. Tak, prawdopodobnie Ron, bo wychodzą. Chociaż wyglądają, jakby tam wchodzili, a nie wychodzili.
Tak. Dla mnie to jest o tyle fajne, że mamy no, pokazane trzy postacie, tak?
Mhm.
Jeżeli traktujemy grubą damę jako postać.
Tak.
Nawiązuje to fajnie do rozdziału, mimo że tytuł jest mylący, no bo jednak pojedynku jako tako nie ma, <laughs> jest jedynie prognozowany. A nie mogli też pozwolić sobie na jakikolwiek spoiler, choćby z puszkiem, więc to jest fajnie rozwiązane.
No, nie mogli dać. No. Ciężko byłoby dać coś innego. Mhm.
Ja myślę, że A.
Tak.
Kolejny rozdział to Noc Duchów. Mamy tam pokazanego trola górskiego z maczugą w swoim ubranku. O dziwo nie leci z niego żaden dym, co nie sugeruje, że śmierdzi, a podobno śmierdzi.
<laughs> Nie tak go sobie wyobrażałem. Ale nie mówię, że to zła ilustracja.
Ilustracja jest fajna, ale faktycznie on nogi ma jakieś takie w kolce, łapy ma włochate, łysol.
Tak, te jego nogi są strasznie dziwne.
Dziwne, ale mimo że w pewien sposób spoileruje, co jest w rozdziale, to to nie jest takie chamskie.
Mhm. Wiesz, nie do końca spoileruję, bo ty nie wiesz, co to jest w ogóle. Równie dobrze może być Hagrid przebrany za kogoś.
No... Hagrid przegrany za kogoś.
No. Ma ubranka właściwie jak Hagrid.
W sumie tak.
No. Myślę, że taki solidny B.
B. Zgadzam się.
Rozdział 11. Quidditch. Fajnie, że dostajemy rozmiary piłek, bo chyba wszystkie piłki naraz są tutaj, nie? Mamy kafla, mamy znicza, mamy obydwa tłuczki, o, i prawdopodobnie Harry'ego na miotle. Szkoda, że te miotły wyglądają faktycznie jak miotły, które są do zamiatania, nie? A nie... Bo Harry powinien mieć designerską miotłę aktualnie. Ona wygląda tak samo jak miotła osoby, która jest z tyłu.
No właśnie. W ogóle się nie wyróżnia. To brzmi tak, jakby autorka powiedziała, narysuj dzieci na miotłach.
Mhm.
I tyle. Sama grafika jest też Niby wiadomo, co na niej jest, ale to nie jest dokładnie pokazany Harry.
Mhm.
To jest tak w cieniu dla mnie. To jest bardzo ciemna grafika. Jest tak, no, wizualnie się wydaje ciemniejsza. To trochę teraz źle brzmi, bo chciałem ją dać niżej z tego powodu.
Mhm. <laughs>
<laughs> Ale D mamy niezagospodarowane, chociaż
Mhm.
C też kusi.
Dla mnie osobiście brakuje detali. Jest taki strasznie chaos kompozycyjny na tym rozdziale. Jest na nim wszystko, po prostu żeby pokazać wszystko, nie? Każdą piłkę. Ale tak wystarczyłby Harry, który biegnie za zniczem.
No.
Znaczy leci za zniczem.
On wygląda, jakby leciał za tłuczkiem.
Leciał w kierunku tłuczka, bo znicz ma w ogóle inny kierunek lotu.
No, może D, faktycznie.
Mhm.
Rozdział 12 to zwierciadło Ein Eingarp i mamy Harry'ego wpatrującego się w to zwierciadło. Ja zawsze sobie wyobrażałem jako bardziej zaokrąglone, a tutaj mamy prostokąt.
Mhm. Dla mnie to jest chyba najlepsza ilustracja z tej całej książki, bo ona faktycznie wywołuje jakieś emocje. Jest gigantyczne lustro, naprzeciw niego Harry sam, w takiej sztywnej pozie. Mi się bardzo podoba.
Minimalistyczne, ale jaką robotę robi.
Tak.
Bo mamy też cień tych postaci, które tam są przedstawione.
Mhm. Tak.
To jest super.
No po prostu wywołuje od razu emocje, nie?
Tak, to miała być jedna z moich propozycji na S tier.
Tak, myślę, że mogę się zgodzić. Nicolas Flamel. Jak na rozdział 13, w którym też nie dzieje się jakoś super dużo. Mamy Quetch Quidditcha i potem mamy podsłuchaną rozmowę Harry'ego z Snape'em oraz Quirrellem. Wybrano dziwny obrazek. Myślę, że to by pasowało bardziej do rozdziału, w którym idą do Zakazanego Lasu.
Mnie irytuje to, że to jest chyba jedyna grafika, która ma typowo tło zaznaczone.
No. Aha, no. Faktycznie ma.
A reszta jest tak po prostu wrzucona na białą kartkę, a tutaj masz typowo zaznaczone.
Mhm.
I to się tak wyróżnia w negatywnym znaczeniu.
To wygląda, jakby było źle ucięte.
True.
Ale jednocześnie sosna wystaje poza ten obrys tego tła.
No właśnie, to nie ma sensu.
<laughs>
Ale on też wprowadza pewną taką zagadkę, bo widzisz postać z kapturem biegnącą w las.
Tak, tak.
Czytelnik już wie, że las jest zakazany, nie wolno tam chodzić. Kto to jest?
Mhm.
Czemu tam leci? Czy to Snape? Wszyscy myślą, że to jest Snape.
Ale to wprowadza zagadkę, której nie ma właściwie. Można powiedzieć, że ten obrazek jest bardziej zagadkowy niż faktycznie zawartość tego. Bo od razu poznajemy, kto wbiega. Nie wprowadza w błąd, ale daje oczekiwania, które nie zostają spełnione.
Normalnie dałbym może i C, ale chcę dać D. Trochę minus stawiam przy tym.
<laughs> No może być i D.
Nasz ukochany norweski smok kolczasty. Mamy krokodyla, który się wykluł z jaja.
<laughs>
Wbrew pozorom, jak na taki rozdział, grafika nie jest aż taka tragiczna. Ale boli mnie, że to wygląda jak krokodyl ze skrzydłami.
Tak, twarz ma krokodylą. No, wygląda, jakby faktycznie był krokodylem. Ma też taki rozstaw rąk, jakby był krokodylem.
Nie zwróciłem na to uwagi.
Te nogi tak tragicznie z tyłu wyglądają, jakby były połamane po prostu.
Mhm. Jest cute, nie? Ale coś tu w niej nie pasuje.
Jakby to wyglądało bardziej smoczo.
No, może. To wygląda bardzo krokodylo. Zwłaszcza te nogi, pysk i te kolce, które idą mu po grzbiecie do ogona.
Ale trzeba przyznać, że faktycznie jest cute.
Mhm.
Wygląda słodko. I ja bym się mimo wszystko, żeby już naprawdę nie besztać tego rozdziału na maksa, to skłonił się ku C.
Mhm. Tak, zgadzam się. C. Myślę, że odpowiednie miejsce. Zakazany las. I obrazek prawdopodobnie Firenze.
Tak.
Albo tego drugiego, którego nigdy nie potrafię zapamiętać. Kto by to nie był, nie podoba mi się ten obrazek centaura.
Strasznie teatralny.
I dziecinny też tak.
Ta poza.
W filmie zawsze te postacie wzbudzały jakby respekt i strach. A tutaj jest taki strasznie jakby był robiony dla książki dla dzieci.
Wiesz, to jest książka dla dzieci, ale ja chciałem porównać do opowieści z Narni.
Tak. No. Faktycznie. Jest bardzo podobny do tego fauna.
No, aż łudząco podobny i to mi się nie podoba, bo to nie budzi respektu we mnie, bo tamten jest trochę taki goofy, zabawny, śmiechu warty, a ten <laughs> powinien wyglądać no tak, że Harry się go trochę boi, ale on okazuje Harry'emu szacunek, więc Harry też trochę nabiera tego szacunku i mniej się boi.
No. Mhm. Mhm. Mógł mieć klatę większą. Te ręce ma... No okej, chude ręce to ma sens trochę, nie? Bo to centaury.
Mogli też zaszaleć i zrobić czarny płaszcz nad jednorożcem martwym.
O, no. To by było dobre, ale to też jest spoiler.
Niby tak, ale czytelnik nie musi wiedzieć, o co chodzi, jak ma konia leżącego na ziemi, bo ma zakryty rożec i właśnie mamy czarną pelerynę nad nim.
Mhm. Martwy jednorożec byłby spoko. Ogólnie ten rozdział 15 ma większy potencjał na to, co mogło być ilustracją, więc skłaniałbym się ku D.
Myślę, że tak. D. W rozdziale 16 przez klapę w podłodze mamy puszka i o ile to jest jeden z moich ulubionych rozdziałów, tak, no mogli tu dać ciekawsze rzeczy.
Mhm.
Tu się mogło tyle fajnych rzeczy podziać.
Tak.
Tu mogli zrobić tak naprawdę kilka grafik i spiąć je w jedną, bo na przykład mogli dać jednocześnie te diabelskie sidła, latające klucze i jeszcze eliksiry, albo nawet szachownica.
Mhm.
Szachownica byłaby tak dobra w tym miejscu.
Jest tyle wyborów. Mogę dać te szachy, nie? Bo to by nie wskazywało na nic.
No. A to jest duży highlight też.
No. A tak to jest goofy puszek, który wygląda absurdalnie. Ale też w sumie bardzo pasuje do stylistyki tych wszystkich rozdziałów, nie?
Właśnie.
Ja się zacząłem zastanawiać.
Chociaż, czy ty byś rozdysponował tak te głowy?
Ja bym je dał obok siebie.
No właśnie, one są <laughs> w losowych jakby miejscach.
No.
Gdzie to jest przyczepione w ogóle?
Ja się zacząłem zastanawiać. Tak też a propos rozdziałów.
No.
No bo jak ktoś sobie przeczyta nazwę rozdziałów, to tak naprawdę on już wie, co się wydarzy przez całą książkę w pewnym etapie.
Mhm.
No bo widzi przez klapę w podłodze i on już wie, że przechodzą postaci przez klapę w podłodze.
No.
I to tak samo jak obejrzy grafiki, to on wszystko już wie, bo na ostatniej <laughs> grafice wiadomo, co jest. I to nie wiem, no to są bardzo spoilery na całą książkę w samych grafikach i to jest coś, na co chciałem zwrócić uwagę, bo no nie podoba mi się.
Okej, no. Niekoniecznie, bo zaraz będziemy mówić o ostatnim rozdziale. Może to zostawmy na później. Ale ogólnie myślę, że to nie taki problem, zwłaszcza jeśli chodzi o czytanie na przykład tytułów rozdziałów w spisie treści. Myślę, że to nie mówi tyle, ile może mówić. Przez klapę w podłodze, no co ci to może powiedzieć, jeśli przeczytasz to na początku? Nie za dużo. Jaka klapa? Dopiero potem możesz sobie zdać sprawę. A przez ten czas to zapomnisz.
Tak.
A teraz już wiadomo, że oni idą w tamto miejsce, nie?
O to mi chodziło, no. Tak.
Ale co do samego obrazka, myślę, że C.
Tak. To samo chciałem powiedzieć.
Bo tu jest po prostu większy potencjał. Człowiek o dwóch twarzach. Gdy mówiłeś o spoilerach, tak, to mógłby być spoiler i to mocny. Ale pierwsze zdanie tego rozdziału to był to Quirrell, więc dużo to nie mówi.
<laughs> Prawda.
Poza tym na obrazku widać, że ten turban jebie. Mam nadzieję, że czosnkiem.
Bez kitu.
No.
Bez kitu. Człowiek o dwóch twarzach, tak naprawdę czosnek ma tam i wszyscy nagle odkrywają jego sekret.
<laughs> No. <laughs> Nie ma Voldemorta, tam jest czosnek.
Dosłownie ostatnie zdanie poprzedniego rozdziału. Ktoś już tam był, ale nie był to Snape i nie był to nawet Voldemort. Był to czosnek.
<laughs> Cały plan Quirrella to było tak naprawdę zdobyć kamień, żeby mieć pieniądze i otworzyć swoją budkę z sosem czosnkowym.
Aż mi narobiłeś smaka.
Quirrell będzie kebaby robić.
I teraz mam dylemat, bo podoba mi się ta grafika.
No. Jest dobra. Zwróć uwagę na to, jak bardzo ten Quirrell jest podobny do Quirrella z filmów.
Co nie? Tak samo ten jego turban, jak go ściąga, on przypomina bardzo mi węża w jakimś sensie.
Musieli się wzorować. Mhm.
A to też do Voldemorta pasuje.
Tak.
I kurde, ja bym się nawet pokusił o S, mimo że to jest spoilerowy obraz, to jednak to, nie, to jest taki moment, gdzie właśnie chciałem powiedzieć, to już taki jest etap, gdzie no wiadomo, co jest 5.
Mhm. Ale właśnie nie jest do końca spoilerowy. Tak, no bo pierwsze zdanie mówi wszystko.
Mamy pierwsze zdanie.
Był to Quirrell, nie?
Tak, a w takim momencie nikt nie zostawia książki na później, tylko już od razu czyta.
Dokładnie. Mhm.
Dla mnie S.
Mogę się zgodzić. Niech będzie S. Możemy na tym kończyć. Dziękujemy za oglądanie i żegnajcie.
Do usłyszenia, hej.